Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego marca. dwudziestego siódmego marca, czwartek. Zobaczmy, co nam karty dzisiaj chcą przekazać. Takie króciutkie czytanie. Mamy sześć pucharów. Mamy osiem pucharów. Mamy siedem buław. Mamy kochanków i mamy wisielca. Słuchajcie, kochani, ten dzisiejszy dzień może przynieść tutaj taką nam mieszankę nostalgii, refleksji, konieczności zmierzenia się z trudnymi decyzjami. Słuchajcie, no mamy sześć pucharów, to jest karta, to jest powrót wspomnień, to jest może spotkanie nawet się z kimś z przeszłości, albo to uczucie tęsknoty za czymś, albo za kimś, co minęło, co przeszło. Do tego mamy osiem pucharów, także mimo sentymentu konieczne będzie odejście od tego, co nie służy już waszemu rozwojowi. I siedem buław, trzeba będzie postawić na swoim, walczyć i obronić własne wartości. Natomiast kochankowie podkreślają, że możecie stanąć przed jakimś ważnym wyborem dotyczącym relacji albo waszej drogi życiowej. No i wisielec, który tutaj sobie wisi i mówi o tym, że czas zmienić perspektywę i to będzie czas, w którym trzeba będzie spojrzeć na pewne sprawy inaczej, nawet jeśli wymaga to cierpliwości. Także to będzie w miarę taki wymagający emocjonalnie dzień, ale jednocześnie to będzie również taka okazja do podjęcia świadomych decyzji i do odnalezienia po prostu nowej perspektywy w naszym życiu. Słuchajcie, dzień rozpoczyna się albo możliwe tu będą jakieś wspomnienia, albo tu będzie kontakt z kimś, kogo dawno nie widzieliście, bo sześć pucharów symbolizuje tą przeszłość, to nasze dzieciństwo, dawne znajomości, uczucia, które powracają. To może być tęsknota za czymś, co kiedyś było, albo po prostu potrzeba takiego ponownego przeanalizowania dawnych relacji. Możliwe, że ktoś niespodziewanie się odezwie, albo przypomni, przypomnicie sobie coś, co kiedyś miało dla Was ogromne znaczenie. Także tutaj będzie troszeczkę ciężko. Dlaczego ciężko? Bo osiem pucharów tutaj obok mówi już o konieczności pójścia naprzód. Możecie sobie uświadomić, że Chociaż przeszłość wydaje się kusząca, to nie możecie już w niej pozostać. To jest taki czas, by po prostu emocjonalnie albo fizycznie odejść od czegoś, co już dla was nie działa, co już dla was nie jest korzystne. To może być relacja, praca, sposób myślenia, wasze nawyki, coś, co wam już nie służy, coś, co nie służy waszemu rozwojowi. I do tego mamy siedem buław. I siedem buław wskazuje, że, be, że nie będzie to łatwe. Możecie czuć, że musicie walczyć o swoje racje, że musicie bronić swoich decyzji przed innymi. Także to moment, w którym warto po prostu zaufać sobie i nie pozwolić, żeby po prostu ta presja otoczenia zmuszała was do pozostawania w czymś, co was po prostu ogranicza. Także tutaj tak będzie, albo to będzie wasza wewnętrzna walka, albo wy będziecie po prostu blokować kogoś, nie będziecie chcieli z kimś rozmawiać i tak dalej. Słuchajcie, ważnym momentem tutaj będzie również wpływ kochanków. Karta ta często oznacza wybory dotyczące relacji, emocji, wartości, także możecie stanąć przed decyzją, czy podążać za sercem, czy podążać za waszym rozumem. I może się tutaj pojawić konieczność dokonania trudnego wyboru w związku, albo też w innej sferze, ale ja tutaj widzę bardziej emocje. I ostatecznie mamy tego wisielca, który mówi, że rozwiązanie nie pojawi się natychmiast. I być może będziecie musieli spojrzeć na sprawę z innej perspektywy albo dać sobie czas na refleksję. I to będzie dzień, w którym warto zatrzymać się, zamiast po prostu działać pochopnie. Słuchajcie, jeżeli już mówimy o tych relacjach i uczuciach i na tym się już dzisiaj skupię, no to powroty przeszłości, wybory i nowe perspektywy. Słuchajcie, te dawne emocje mogą wrócić. Tu może być jakiś kontakt, ktoś, ktoś może do was napisać. Te wspomnienia będą wracały, może o byłym partnerze, partnerce. Tutaj jest to uczucie nostalgii za tym, co kiedyś było. Ale musicie podjąć decyzję o odejściu, cokolwiek to jest. Musicie tutaj popatrzeć, że jest coś innego, żeby nie wracać już do tej przeszłości. Nawet posunąć się fizycznie gdzieś dalej. Słuchajcie, um, możecie czuć, że musicie bronić swoich uczuć, że musicie bronić swoich decyzji. Może będzie ktoś was próbował przekonać do powrotu, a wy będziecie musieli stanąć w obronie swojego stanowiska. Także uważajcie, bo ja widzę tutaj, wy się bronicie, wy nie chcecie może nawet wracać. No i ten wybór albo między dwiema osobami, albo między uczuciem a rozsądkiem, albo między tym, co znane, a co nowe. I słuchajcie, odpowiedź na swoje pytania nie przyjdzie od razu. Będziecie musieli spojrzeć na tą w ogóle relację z innej perspektywy, zanim podejmiecie ostateczną decyzję. Nie pozwólcie, żeby przeszłość trzymała was w miejscu. Jeśli coś wam nie służy, nie, nie służy waszemu rozwojowi, to pozwólcie sobie iść dalej.
Słuchajcie, przyjmijcie tą przeszłość, ale nie pozwólcie, żeby was zatrzymywała. Podejmujcie świadome decyzje. Wybory, które dzisiaj dokonacie, mogą wpłynąć na waszą przyszłość i to bardzo. Do tego nie bójcie się zmian, a jeżeli coś nie, nie służy, to pozwólcie temu odejść. I po prostu dajcie sobie czas. Słuchajcie, wasz, nie każda odpowiedź musi przyjść od razu, także może to będzie taki dzień, żeby się troszeczkę zamknąć, troszeczkę odizolować, powisieć na tym drzewie, popatrzeć na wszystko z tej perspektywy wisielca, może nawet do góry nogami. Także ten dzień dzisiaj będzie w miarę emocjonalnym dniem, ale też jest szansa na rozwój, na, na perspektywę, na nową perspektywę. Także ja Was pozdrawiam, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, buziaki, pa pa.